Gość dnia.
Jolanta Grudzińska, witam serdecznie. Dzisiaj gościem Katolickiego Radia Ciechanów jest pan Marek Jakubiak, inicjator akcji Husaria Przed Pałac, właściciel browarów Ciechan i Lwówek Śląski. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Zacytuję pewien fragment. Był czas w historii naszego narodu, który wzbudzał podziw całego cywilizowanego świata. Był czas, kiedy honor ważniejszy był od życia. Był czas chwały i niewyobrażalnych zwycięstw. To był czas husarii. Zainicjowaną przez pana akcję Husaria Przed Pałac popiera już na Facebooku prawie cztery tysiące osób. Codziennie dołącza kilkadziesiąt nowych. Proszę nam powiedzieć, o co dokładnie chodzi.
Sam ten tekst napisałem i za każdym razem jak go słucham, to mnie dreszcz przechodzi emocji.
Mhm.
<laughs> Um, no, no cóż, no, sprowadza się to wszystko do, do jednego, żeby zdrowe było drzewo, trzeba dbać o korzenie.
Mhm.
A p, naszymi korzeniami jest nasza historia. Tej historii nam zazdroszczą prawie wszystkie narody. Barwna, dynamiczna, sięgająca tysięcy lat. To myślę, że samo w sobie już jest wartością. Niestety z, jestem człowiekiem, który jak patrzy na bezradność innych, musi sam się wziąć za robotę i to jest tego przykład. Ja po prostu nie mogę się z tym pogodzić, że okres sarmacki, okres chwały, okres nieprawdopodobnych zwycięstw, bo to żaden, żaden chwyt reklamowy, to jest po prostu zwycięstwa nasze do dzisiaj opisywane są jako przykłady zastosowania minimalnych środków przeciwko masie i zwycięstwach spektakularnych. Mówimy tutaj o wyprowadzeniu trzech chorągwi husarskich na trzydziestotysięczną armię pod Chocimiem i na przykład, tak.
Mhm. Wczoraj rocznica bitwy pod Kircholmem, też wielkie zwycięstwo.
Byliśmy tam z, z rodziną oraz z pracownikami niedawno, bo miesiąc temu i taksówkarze Regini nie wiedzą, gdzie to jest.
Mhm.
Musieliśmy im pokazać. Faktem jest, że jest kamień upamiętniający tą bitwę. Faktem jest przerażenie Gustawa, który drugi raz się spotkał z husarią i na rok czasu cała Szwecja musiała leczyć rany po tej bitwie. I faktem jest, że od tego momentu, to był taki przełomowy moment, stosuje się husarię jako siłę zbrojną, dzisiaj nazywaną komandosami. Po prostu byli do wszystkiego.
Mhm.
Walczyli na pieszo, konno, walczyli różnymi rodzajami broni, strzelali z armat, z pistoletów, byli szermierzami, w fechtunku nie było, nie mieli sobie równych. Po prostu husarz to był człowiek, który się od dziesiątego roku życia szkolił na tą godność husarza. Ci ludzie musieli mieć nieprawdopodobne wewnętrzne, wewnętrzną siłę I nikt nie potrafił podważyć tej siły. Tak w siebie wierzyli, że są najlepsi, nie ma lepszych po prostu. Więc dyskusje na ten temat wtedy były ucinane i po prostu husarz to była godność, to był zawód, to była, to, to nie było mszy bez husarza.
Mhm.
Ostatnio, bardzo się cieszę zresztą, powracając do Facebooka Husaria Przed Pałac, że ta strona facebookowa stała się nagle takim centrum wymiany myśli o husarii. Czegoś podobnego jeszcze nie było w historii husarii Rzeczypospolitej, że ludzie, ci, którzy wiedzą, co to jest husaria, nagle tak, no niestety jest to cały czas mylone, tak mnie za każdym razem, jak koło tych stacji benzynowych y, przejeżdżam, gdzie jest napisane huzar, a namalowany jest husarz, y, y, taki wewnętrzny niepokój czuję.
Mhm. A przynajmniej wszyscy powinni wiedzieć. Mhm.
Zresztą otrzymaliśmy ostatnio dwa czy trzy maile, y, nawet taki cichy szept na ostatniej dziesiątej rocznicy Ciechana w leżakowni, taki szept, y, pamiętam z głębi gdzieś, y, że coś mu się pomyliło. Husaria to huzaria. No absolutnie błąd.
Mhm.
Huzar to jest Węgier, to jest węgierski jeździec lekki, to jest okres dziewiętnastego wieku, a husarz to jest szesnasty siedemnasty wiek, to jest zupełnie co innego. I pisze się to husarz. I teraz ostatnio taki projekt jest w Politechnice prowadzony, nazwany huzar przez S.
Mhm.
Husar. Też błąd. Ja już, już do, do przełknięcia, ale dalej błąd stylistyczny. Husarz przez R Z na końcu.
Mhm.
I to jest typowa, to jest polska jazda zaciężna, bo ona jest taka pomiędzy rycerstwem a lekką jazdą, kopijnicza, czyli po sześć i pół metra kopie i nie było na nich mocnych. Mówiono, <laughs> mówiono o tym, że rekordzista pod Wiedniem na tą kopię sześciu Turków był łaskaw nadziać, więc silni byli.
Mhm. Na pewno to, o czym pan mówi, nie jest dla wielu osób abstrakcją, ale te osoby, które nie miały styczności z husarią, mogą obejrzeć chociażby film, który już niedługo będzie w ciechanowskim kinie, Bitwa pod Wiedniem. Ja tylko, jak sam tytuł wskazuje, chodzi tutaj o odsiecz wiedeńską z osiemdziesiątego, tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku. To wtedy wojska polskie dowodzone przez króla Jana trzeciego Sobieskiego, w tym husaria właśnie, rozgromiły wojska tureckie. Czyli tak jak powiedziałam, nie mówimy o jakiejś abstrakcji, tylko możemy iść do kina, zobaczyć e, namacalnie wręcz e, te działania.
Nie widziałem, ja widziałem tylko zajawkę taką i szczerze mówiąc Sobieski w złotej zbroi to jest jakaś porażka jakaś.
Mhm. Mhm.
E, Nie udało mi się obejrzeć jeszcze batalistycznego filmu produkcji włoskiej dobrej jakości.
Mhm.
Sorry, ale to trzeba powiedzieć.
Zobaczymy. Mhm.
Natomiast e, dziwię się, że tego filmu nie nakręcają Niemcy, Austriacy i Polacy.
Mhm.
Dziwię się, że to e, nakręca kinematografia włoska, e, a nie nasza. No, ciekawy jestem bardzo, jak pokazano husarię. Na pewno...
Ja jeszcze nie widziałam tego filmu, także będziemy mieli okazję.
Nie, no tak, podobno prezydent tylko oglądał. <laughs> takie, takie mamy informacje. No, z ciekawością oczywiście obejrzę, natomiast yy,
Czy też nie będzie jakiegoś przekłamania znowu?
na pewno będzie. To nie ulega żadnej wątpliwości dla mnie, dla, bo tam jest teraz po, po, po tych latach, po, po Wiktorii Wiedeńskiej jest teraz jakby podział zysków tych marketingowych, tak?
Mhm.
Kto, za co i tak dalej. Ja tylko chcę tu przypomnieć, że takim ważkim momentem w bitwie pod Wiedniem był moment odwrócenia się Tatarów, którzy w liczbie prawie dwudziestu tysięcy uciekli z pola bitwy, a oni byli po stronie tureckiej. Oni mieli nasze, z tyłu nasze zaplecze zaatakować, a to po tym, jak zobaczyli Bończuk Sobieskiego. Po prostu nie znosili polskiej jazdy Tatarzy, bo jako jedyny naród żeśmy dawali sobie z nimi spokojnie radę.
Mhm.
I to był ten moment, kiedy dwadzieścia tysięcy sojuszników tureckich wycofało się, poszli na teren Francji. Francji. Natomiast jakby państwo osmańskie w tamtym okresie czasu miało tylko i wyłącznie jedną potęgę przeciwko sobie, to była potęga Rzeczypospolitej, obojga narodów. I tego się dzisiaj nie artykułuje. Mamy taką książkę wydaną w Anglii o Sobieskim i tam wyraźnie czytany jest dylemat, opisywany jest dylemat Sobieskiego. Bił się sam z myślami i on to w swoich pamiętnikach o tym pisze, że wie o tym, że ma wrzód na organizmie w postaci Prus.
Mhm.
Wie o tym, że jego kasa wystarczy tylko albo na załatwienie tematu Prus, albo załatwienie pomocy wiedeńskiej. I on raczej skłaniał się ku załatwienia własnej sprawy, a więc załatwienia problemu Prus za plecami swoimi. Natomiast nuncjusz papieski, który do niego przy, przybył z prośbą o udzielenie pomocy Wiedniowi, e, przywiózł też mu takie, taką obietnicę e, kilkudziesięciu skrzyń złota w zamian za to, że, czyli sfinansowania inaczej, tej przeolbrzymiej logistycznej akcji Sobieskiego pod Wiedeń. I e, oczywiście nie dotrzymał tego słowa i nie starczyło nam już ani siły, ani pieniędzy na załatwienie sprawy Prus, za co cała Europa zapłaciła, bo pierwsza wojna światowa to jest wpływ Prus. Bismarck był Prusakiem. I dzisiaj Niemcy już to nawet widzą, że to był ten taki moment, kiedy Prusy opanowały i Niemcy, i część Polski, Dolny Śląsk przepadł za pomocą Prus.
No, za, za akcją zbrojną Prus, tak bym powiedział.
Mhm.
I jakby ta przeciwwaga w, w pod Wiedniem była jasna i oczywista, że trzeba było po coś postanowić, postanowił uratować, zresztą Polacy lubią pomagać innym, mniej sobie.
Mhm. Przejdźmy teraz jeszcze do Facebooka i innego rodzaju form internetowych, na których o akcji Husaria przed Pałac jest bardzo głośno.
Mhm.
Trwają różnego rodzaju dyskusje, są zarówno słowa pozytywne, jak i te negatywne.
Tak. Tak.
Zwolennicy mówią to, co i pan powiedział, o promocji historii, nawiązaniu do tych wspaniałych czasów. Natomiast przeciwnicy mówią, że to ośmieszanie się, to tak jakby we Włoszech przed pałacem byli pretorianie, a w Norwegii wikingowie. Co pan by odpowiedział tym osobom, które właśnie w ten sposób negatywny podchodzą do, do pomysłu postawienia husarii przed pałacem, husarzy?
To są ludzie małej wiary, to znaczy to są ludzie, którzy myślą tylko dniem dzisiejszym, ewentualnie dniem jutrzejszym.
Mhm.
Ja myślę, że są ludzie tacy proeuropejscy bardzo, którzy by chcieli, żeby Europa stała się jednym kraj, krajem, a historia nie ma znaczenia, tak? Czyli możemy to zgrywać wszystko na temat nacjonalizm narodowy.
Mhm.
A ja uważam, że Europa może być tylko silna y, y, historią tych ojczyzn. Żeby zrozumieć Europę, trzeba znać historię. Ja rozumiem, że są takie siły w Polsce, które by chciały, żeby ta Polska była dniem dzisiejszym mierzona, a nie dniem, dniem wczorajszym. No więc ja absolutnie protestuję przeciwko takiemu działaniu. Dla mnie drzewo jest zdrowe, jak ma korzeń zdrowy, czyli po prostu zwyczajnie do korzeni wrócić musimy. I takie puste teksty, jak tam przez pięćdziesiąt lat, no ja akurat żyłem w czasach socjalizmu realnego i pamiętam jak dzisiaj, ponieważ ja od dziecka się historią polską e, interesuję, jak deprecjonowano husarię. Robiono z tej husarii no prawie małpy na kiju. To jest ta, a piórka sobie przyczepili, deprecjonacja e, tamtego okresu czasu, dlatego że ten okres dla Polski był czymś najlepszym, co w Polsce się zdarzyło. To jest tak, że w tamtym okresie czasu, przez te dwieście trzysta lat, Polska była zintegrowana, zjednoczona i tak naprawdę w centralnej Europie stanowiła wagę, przeciwko której praktycznie tylko Turcy mogli wystąpić.
Mhm. Ale co z... Bo husaria kojarzona, husarze byli kojarzenie, kojarzeni z końmi.
Tak, tak, tak.
Natomiast tutaj husarze, którzy mieliby stanąć przed pałacem, czy nie byliby promowani wtedy jako piechota?
No jest ten dysonans, jest. No mamy tam na tej stronie również naukowców różnego rodzaju, którzy specjalizują się na przykład w historii w, w zakresie husarii, bo ten ewenement jest opisywany historycznie dzisiaj, nie tylko przez Polaków.
Mhm. Mhm.
I, e, i ten, ta dyskusja trwa. Dlaczego spieszeni? No cóż, no mamy pewnego rodzaju realia. To jest dziedziniec prezydenta. Dlaczego dziedziniec prezydenta? No a w które miejsce byłoby dla husarii bardziej wskazane, prawda?
Tak godne. Mhm.
No tylko i wyłącznie to miejsce. Tym też ludziom chciałem po- powiedzieć, że kirasjerzy z, francuscy z hełmami, na których mają szczotki specjalne, to są pozostałości husarskie.
Mhm.
Nie ich wymysł, husarskie. To są na przykład czapki baranie Gwardii Narodowej Wielkiej Brytanii. Jak też kirasjerzy w Wielkiej Brytanii nosili przez szereg lat zbroje również typu husarskiego. I chcę powiedzieć, że przed nimi wszystkimi był protoplasta tych rodzajów sił zbrojnych i to był husarz. I dzisiaj jak my, naród wielki w centralnej Europie, mający kolosalną historię, odważny, nonszalancki powiedziałbym czasami, ale bardzo romantyczny, nie chcemy wrócić do korzeni i nie chcemy pokazać czegoś, o czym pisze do dzisiaj świat. West Point ma taki specjalny temat o husarii. I jeżeli to jest tak, że oficerowie całego świata uczą się w najlepszych uczelniach o taktyce polskiej, a to był moment, kiedy mówiono o taktyce polskiej. Nie było innej taktyki, tylko polska, za wykorzystania jazdy kopijniczej. To ja się tym ludziom wszystkim dziwię, jak albo mają złą wolę, albo są niedouczeni zwyczajnie. Oni po prostu nie chcą się uczyć. Nie, ja, nie, zawsze mi ręce opadają.
Mhm.
Jak o własnych dzieciach można nie mówić? Albo na przykład jak dzieci o własnych dziadkach mają nie mówić? To może w tym kierunku.
Mhm.
Co, powiedzieć, że co, dziadek w kalesonach chodził, to ja nie będę o nim mówił? Ja nie rozumiem tego, prawdę mówiąc, jestem za każdym razem oburzony. Dla każdego Polaka historia powinna być czymś ważnym, bo tą historię mamy. Amerykanie tą historię mają tylko dwustuletnią. I oni z tej dwustuletniej historii potrafią wyciągnąć każdy zaułek e, e, jakiegoś fantastycznego zjawiska, tak? Ktoś kogoś uratował. I oni narzucają światu ten pogląd, proszę bardzo, ponieważ e, takim żelaznym przykładem tutaj jest e, Enigma. E, przecież wiadomo, sprawą jest, skąd Enigma rozszyfrowana znalazła się w rękach aliantów. Przecież to wiadomo. A jednak Amerykanie nakręcili film o tym, że oni ją wyciągnęli z łodzi podwodnej, a bohaterskość ich polega na tym, że zdążyli przed zatopieniem jej.
Mhm.
I wszyscy robią wszystko, żeby tą historię, która jest w zakresie Polski, przechwycić do siebie. Bo my mamy takich e, obywateli e, typu piątej kolumny, która działa i deprecjonuje to, co jest naszym dobrem narodowym. Nie zgadzam się na to.
Co do tej pory udało się już zrealizować, jeżeli chodzi o akcję Husaria Przed Pałac? No bo przecież już od kilku lat stara się pan przekonać urzędników z Kancelarii Prezydenta do...
Pięć lat.
No właśnie, więc to jest szmat czasu, aby wydali zgodę tutaj na postawienie przed pałacem warty honorowej w postaci dwóch husarzy.
<laughs> Tak.
I z tego co wiem, na przeszkodzie pieniądze nie stoją tym razem, bo chce pan sfinansować to przedsięwzięcie.
Nie, absolutnie. Oczywiście, to nie jest problem dla mnie. Natomiast to powiem tak, jestem po Mam nadzieję, że szef gabinetu mi wybaczy tą wypowiedź. Natomiast jestem po drugiej rozmowie z szefem gabinetu prezydenta, z panem ministrem Jackiem Michałowskim. To są bardzo pozytywne rozmowy i wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku.
Mhm.
I, i mam nadzieję, że...
Ale to aż pięć lat potrzeba było.
Nie, ale ja sobie nie, to, to ja sobie zdaję sprawę mhm. z tego, że pe, pewne mentalne takie rzeczy muszą trwać. To po prostu do tego trzeba dojrzeć. To nie można z siekierką wejść i powiedzieć, ma być i koniec.
Mhm.
Ale wszyscy dojrzewają.
Mhm.
Te cztery tysiące też się nie wzięło tam. Z, to, to trwa, nie wiem, chyba trzy miesiące już trwa, bo ten tam Facebook chyba za trzy miesiące dopiero ma, a już ma cztery tysiące, co ja nie liczyłem na tyle, prawdę mówiąc. Jestem strasznie e, zachwycony tym, że e, ostatnio na spotkaniu promocji e, książki pani Stanisławskiej e, aktorzy podchodzili do mnie i mówili, że czytali i popierają, nie?
Mhm.
To jest rewelacja, to jest po prostu tak, ja wierzę święcie w to, że robię coś bardzo ważnego dla, dla Polski. Ja święcie wierzę, że to jest taki punkt zwrotny, który doprowadzi do tego, że Polacy zaczną, widząc husarzy, oni mogą się z nich e, naśmiewać, z tych piór, z tego wszystkiego, ale to ma tyle poezji w sobie. I e, tak uspokajałem wszystkich tych, którzy na początku, te pierwsze sto osób, które tam e, lajkowało, to znaczy kliknęło na lubię to na Facebooku, że, e, że tak wolno to idzie.
Mhm.
Ja mówię, uspokójcie się, ja to muszę namalować. Ja to, ja muszę opowiedzieć malarzowi swoją historię i on to musi namalować.
Mhm.
I dzisiaj na Facebooku można ten, ma, ten obraz zobaczyć.
Zobaczyć.
Mój plan jest taki, że ten obraz wręczę prezydentowi, żeby go dogłębnie przekonać o tym fakcie, że będzie ślicznie wyglądało po prostu.
Mhm.
A ponieważ jest to bardzo malownicze, a wszystkie telewizje świata lubią malowniczość, oni nie lubią tam tych żołnierzy ładnie w mundurze, w mundurach um, ubranych z karabinami e, z, na ramionach. Oni potrzebują tej malowniczości, o czym już w, w Anglii i we Francji wiedzą.
To prawda.
Nawet Grecy o tym wiedzą, że się wszyscy z tego tam marsza, marszu defiladowego greckiej gwardii śmieją, ale idą oglądać.
Mhm. Mhm.
Jadą oglądać. I ja myślę sobie, że ta husaria w tych pięknych zbrojach, mogę zacytować, Ludwik piętnasty był zachwycony husarią. Specjalnie Jabłonowski zaprowadził chorągiew husarską przed Louvre, żeby władca Francji mógł obejrzeć i zachwycić się husarią. Papież po odsieczy wiedeńskiej poszedł poczet husarski przed, aż papież wstał z tronu, jak zobaczył husarię. Więc ja nie rozumiem, dlaczego tego elementu, aspektu historyczno takiego y, malowniczego nie wyciągnąć tej bajkowości, nie pokazać. Bo mamy te dwa aspekty.
Mhm.
Prawdziwi wojownicy występowali często przeciwko czterem, pięciu, a nawet sześciu wrogom naraz. Jeden przeciwko sześciu i nie bali się, bo to oni schodzili z pola bitwy, a nie husarz.
Mhm.
Nie było opcji, żeby się cofnął. Z jednej strony bardzo funkcjonalna, lekka zbroja, którą dzisiaj moglibyśmy nazwać kamizelką kuloodporną i, i malowniczość za pomocą tego munduru galowego ze skrzydłami. No bo oczywistym jest, że do szarży nie szło się w skrzydłach, to troszeczkę jest taka nadbudowa reżyserska. To był mundur galowy do kościoła, parady, tam gdzie husarię pokazywano jako dumę narodową, przemarsze przez miasta. To były specjalnie organizowane przemarsze.
Mhm.
I myślę sobie, że te koła rycerskie, które... To jest dopiero w dziesiątym roku życia już młodzież garnęła się do husarii. Po to, żeby w dwudziestym drugim być husarzem. Hmm?
Czyli to, co pan mówi, jest niezaprzeczalnym dowodem na to, że husaria powinna stanąć przed Pałacem Prezydenckim.
No przecież to jest oczywiste, tak.
Poza tym e, słyszałam, że akcje również e, popierają środowiska z, nawet ze Stanów Zjednoczonych.
Tak.
Jest taka informacja.
Teraz, teraz, no, to, no niech pani sobie wyobrazi mail z Ukrainy.
Czy już akcja ogólnopolska się robi?
Z, U, U, z Ukrainy y, dostaliśmy maila, że bardzo chętnie nam pomogą.
Ogólnoświatowa, przepraszam. Mhm.
Y, dlaczego? Dlatego, że część Ukrainy, tej, tej takiej kiedyś polskiej, to właśnie husarią stała.
Mhm. Mhm.
Y, ze Stanów Zjednoczonych praktycznie wszyscy, którzy naokoło husarii są, już lajkują. Z Niemiec teraz dostałem, z, dajcie mi materiały, ja zrobię wszystko, żeby w Niemczech rozpropagować tą ideę. No to są takie uskrzydlenia, tak?
Mhm.
Czyli ta husaria w nas siedzi jednak. Te wąsy, moje może nie, ale, <laughs> ale takie okrzyki, ludzie sobie nie zdają sprawy, skąd w nas husarze? Jezus Maria, Matko Boska. To są okrzyki husarskie, bojowe.
Mhm.
Ja tak sobie myślę, że w, po takiej dogłębnej, kilkuletniej analizie, że husaria była bardzo religijną w ogóle formacją, jak zresztą wszystko wtedy, nie ulega to żadnej wątpliwości i I tak jak popatrzeć na nich, to oni mi strasznie przypominają archaniołów.
Mhm. Mhm.
Jakby etat archanioła, tak? Jak pamiętamy z religii, że za każdym z nas stoi archanioł, który nas przed złym będzie bronił. I te skrzydła, ta malowniczość tych skrzydeł, wydaje mi się, że miała bardzo silny kontekst religijny. Oni byli archaniołowi, archaniołami Rzeczypospolitej.
Mhm.
Do kościoła, jak husaria wchodziła, to w skrzydłach.
Zacytuję jeszcze jeden fragment pana wypowiedzi. Obowiązkiem każdego patrioty jest wesprzeć z całych sił ideę upamiętnienia husarii w sposób, który skutecznie przywróci pamięć o żołnierzach Rzeczpospolitej z Matką Boż Boską i krzyżem husarskim na piersi. Co zatem jeszcze zamierza pan zrobić, aby w demokratycznym kraju przekonać polityków do tego, aby zaczęli działać?
A pani redaktor, powiem, że polityków w ogóle w to nie mieszam.
Mhm.
Yy, dlatego, że to jest sprawa narodu, nie polityków.
Mhm.
To jest sprawa pomiędzy narodem a prezydentem.
Mhm.
Tu nie ma innych stron. Ja nie chcę, żeby przed Sejmem stała husaria.
A myśli pan, że te rozmowy z prezydentem doprowadzą do pozytywnego?
Z całą pewnością. Tym bardziej, że odkryliśmy ostatnio, że dwóch jego pradziadów pod Wiedniem brało czynny udział jako husarze.
Mhm. Mhm.
Więc ja nie, nie, ja nie, nie wyobrażam sobie innej, <laughs> innej alternatywy w ogóle.
Alternatywy. Mhm. Podobno w swoim szerokim planie zakłada pan, że zabraknie panu życia, żeby zrealizować swoje wszystkie pomysły. Że dlatego z tego powodu ciągle się pan spieszy. Tak czytałam w jednym z wywiadów, których pan udzielił.
Tak, tak.
Czy jeszcze jakieś plany, pomysły nowe poza husarią krążą po głowie?
Trochę, trochę zwolniłem. <laughs> Trochę zwolniłem, bo latka lecą, to prawda, natomiast one szybko strasznie lecą.
Mhm.
Czym więcej człowiek ma pomysłów, czym bardziej je realizuje. Ja z natury raczej jestem upartym człowiekiem, więc te, te plany, które chcę zrealizować, ja je zrealizuję po prostu. No, dotyczą przede wszystkim piwowarstwa, tak?
Mhm.
To tutaj mówimy o hobby moim, mówimy o moich pasjach Rzeczypospolitą i bycia Polakiem, tak? Ja mam straszną frajdę, że jestem Polakiem. Ja mam z tego frajdę.
Podobno Sobieski i Piłsudski towarzyszą panu w codziennej pracy, bo portrety wiszą.
Tak. Tak. Piszą. Tak, tak, tak.
Mhm.
To są przykłady, przykłady ludzi, którzy, którzy przeszli wszystko, i złe, i dobre. W przypadku Sobieskiego mamy geniusza, zwykłego geniusza, którego, którego wadą, może kompleksem jego było do końca życia to, że, że był królem z elekcji.
Mhm.
Natomiast na dworach nie przyjmowano go jako króla, tylko jako hetmana. Dlatego, że wtedy wszyscy uważali, że królem jest tylko ten z nadania boskiego, czyli krew e, królewska.
Mhm.
I miał syna Jakuba, którego strasznie chciał skoligacić. Zresztą Jakub brał czynny udział w szarży husarskiej pod Wiedniem e, i chciał go ożenić z córką Lotaryńczyka, który był serdecznym przyjacielem zresztą e, Sobieskiego. E, I pobrało się towarzystwo, natomiast z tego nic nie wynikło <laughs> tak naprawdę dla Polski.
Mhm.
Sprowadzanie potem y, królów tych francuskich na tron, żeby ta krew y, tutaj została zmieszana. No mieliśmy pecha, był taki moment, kiedy mieliśmy pecha do dziedziczenia y, dynastyjnego.
Przed programem, zanim usiedliśmy do studia, wspomniał pan o Sarnowej Górze.
Tak.
O pewnym wątku. Czy mógłby pan go rozszerzyć?
A to są te momenty takie, w których ja się bardzo denerwuję wewnętrznie, dlatego że ja, ja, ja rozumiem, że o ile interes gdzieś poza krajem ktoś może mieć w deprecjonowaniu polskiej historii albo zajmowaniu na przykład części polskiej historii, no to ja to rozumiem, bo to jest taki biznes historyczny. Natomiast w sytuacji, kiedy sami Polacy deprecjonują własne poczynania, to mnie troszkę to irytuje, nawet więcej jak troszkę. I będę rozmawiał z, z wójtem gminy Sarnowa Góra na ten temat. Tylko że nie, nie bardzo rozumiem, Kto ma w tym interes? Tam jest takie zdanie, które mnie wyprowadza na tablicy przed Sarnową Górą, przed tym pomnikiem ufundowanym zresztą przez taki komitet, na czele którego stał redaktor naczelny jednej z gazet e, ciechanowskich.
Mhm. Mhm.
Tam jest napisane takie zdanie, że Rosjanie sami zniszczyli radiostację. I ja po prostu zachodzę w głowę, e, jak można wpaść na taki, nie będę tu epitetów używał, ale jak można wpaść na taki pomysł w ogóle, żeby napisać, że ktoś coś za nas zrobił. Radiostację zniszczyli Polacy. Doprowadziło to do braku łączności pomiędzy armiami i było jednym z elementów doprowadzającym do wycofywania się Rosjan. Polacy to zniszczyli. Dlaczego tam jest napisane, że Rosjanie to zniszczyli? Ja Tuchaczewski w swoich pamiętnikach pisze, że to Polacy zniszczyli. To co, Tuchaczewski... E, oczywiście nasi lepiej wiedzą.
Mhm. No sprawie na pewno trzeba się przy, przyjrzeć.
Nasi lepiej wiedzą.
E, Jeszcze na koniec pytanie o husarię jeszcze raz. Jakie kroki teraz zamierza pan podjąć, e, żeby sprawa nie wypadła z biegu?
Nasz pałac, nasz pałac już analizuje e, sprawę. Dostali e, ode mnie dokumenty na ten temat. E, Wiem, że w tej chwili zbierają się bardzo poważne gremia, bo to jest poważna sprawa. To, to nie jest takie łatwe.
Mhm.
Tam jest Biuro Ochrony Rządu, tam jest, tam jest Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, tam jest i tak dalej, i tak dalej. Ja, mój pomysł nie polega na tym, że ja sam się przebiorę za zbroję, za husarza, tylko tam jest tak, że ta kompania honorowa, która jest, która już mi oświadczyła y, przez jednego z oficerów, że to się rozeszło i każdy by chciał, <laughs> prawda?
Mhm. Mhm. No to już jak taki zasięg jest, to mhm.
No, czyli husaria jest w nas jednak, tak?
Jest.
Jest przemycana. Ja nie dalej jak wczoraj z takim dokumentalistą rozmawiałem na ten temat, że, że też nikt nie wpadł jeszcze na, na napisanie pracy jakiejś doktoranckiej, wszystko jedno jakiej, w jaki sposób w Polsce, w Wojsku Ludowym przemycano myśli husarskie. I gdzie by pani nie spojrzała, na przykład na przedwojenną armię, to w czasie drugiej wojny światowej generał Maczek ma skrzydło husarskie. Ono do dzisiaj jest w wojskach pancernych. W wojskach lotniczych, nawet ludowych, skrzydła husarskie były ponad orzełkiem. Każdy myśli, że to jest obramówka orła, a to są skrzydła husarskie.
Mhm. Może zatem czas na pracę, na książkę pana Marka Jakubiaka.
No nie mam czasu. <laughs> Ja bym bardzo chciał, naprawdę. Natomiast no, nie ukrywam, nie mam czasu na to, gdyż ta, ta, ten mój główny taki nurt ratowania polskich browarów przed niepamięcią i e, oraniem przez duże koncerny piwowarskie tego miejsca, bo najchętniej zająć po kimś miejsce, a, a ja te browary odkopuję, ja je uruchamiam, staram się robić najlepsze piwa, jakie tylko można. Ciechanów, no co jest twarzą Ciechanowa? Dzisiaj, pani redaktor, no.
Nie mogę powiedzieć.
<laughs> No właśnie. To też, to też my nie liczymy na żadne dziękuję od nikogo. My wykonujemy swoją pracę. Nie staramy się ani nawet nie kombinujemy, żeby piwo nie było równane z Ciechanowem, bo jest równane z Ciechanowem.
Mhm.
Jeżeli ktokolwiek w Ciechanowie, w, w Polsce pyta się Ciechanów, aha, to tam gdzie...
Nie zaprzeczam, nie potwierdzam.
Tak, to tam, nie? <laughs> Tak, to tam. E, Bardzo nas to cieszy, strasznie jesteśmy z tego dumni. Ja oczywiście wszyscy wiedzą, że nie jestem ciechanowianinem, e, jestem warszawiakiem i, e, i to, że mogę Ciechanów promować wszędzie, gdzie tylko można, na całym świecie nawet, poprzez moje produkty, ja jestem z tego dumny i coraz więcej ludzi jest z tego dumnych.
Mhm.
I też cieszę się, że ten trend w Ciechanowie, który był niewątpliwie kiedyś, że jak ciechanowskie to takie B, to to się diametralnie zmienia w Ciechanowie.
Mhm.
To jest takie miejsce, w którym ta ciężka praca dziesięcioletnia, bo to dziesięć lat już trwa, jest ten moment, tak, przynosi owoce.
Mhm. Przynosi owoce.
Oczywiście mnie już trochę to nudzi, bo każdy, kto mnie spotyka, to nie widzi we mnie Marka Jakubiaka, tylko mówi, piłem piwo. A ja, co ja mam z tym wspólnego? Kupiłeś? Niedobrze, tak? Natomiast y, już coraz częściej ludzie widzą to, co my robimy, tak?
Mhm.
Czyli robimy koncerty dla młodzieży, my nazywamy ją garażową, natomiast chcemy, żeby oni wyszli na, na tą scenę i zagrali. Mamy nadzieję, że obietnice miasta w tym kierunku, a może nawet z waszym radiem się dogadamy, żeby transmisje jakieś z tego były. My tego nie mieszamy w ogóle w żaden sposób z piwem. My po prostu angażujemy się w tą sferę e, takiego społecznego działania, czyli chcemy w Ciechanowie jeszcze sporo jest do roboty, to wszyscy wiemy o tym, tak?
To prawda. Może się uda wspólnymi siłami ciekawe przedsięwzięcia zrobić.
Hmm. Może, może, kto wie.
Dziękuję bardzo, mówił pan Marek Jakubiak, inicjator akcji Husaria Przed Pałac, właściciel browarów Ciechan i Lwówek Śląski. Dziękuję.
Dziękuję Państwu.